Proszę Państwa, nowa aukcja WorldartB. Serdecznie zapraszam. Tym razem nowa sztuka Mazowsza. Aukcja dzieł sztuki artystów Mazowieckiego Związku Artystów Sztuk Pięknych. Zostało starannie wyselekcjonowanych 31 prac wśród 11 artystów. Tematem, który połączył w całość prace wyselekcjonowane, to pejzaż, martwa natura i portret. Wśród prezentowanych prac 11 artystów znajdziecie Państwo rysunki, które wyglądają jak zdjęcia. W tej unikatowej kolekcji znajdą się prace o stonowanej barwie, ale też o ekspresyjnej, dynamicznej, takiej właśnie zmiennej trochę jak pogoda jesienią. Znajdą Państwo ciekawe prace, które będą stanowiły gratkę dla kolekcjonerów, ponieważ jest bardzo wielu artystów, którzy już są uznani na aukcjach i odnoszą bardzo wysokie notowania, a także wschodzące gwiazdy, bądź też artyści, którzy pojawią się po raz pierwszy na aukcjach, a do tej pory wspaniale sobie i świetnie dają radę jako artyści, którzy od wielu lat tworzą i sprzedają, czy też żyją ze sztuki. Zdecydowanie Państwa zapraszam serdecznie przed monitorami bądź osobiście w przestrzeni kreatywnej. Koneserów sztuki z pewnością zainteresuje ta bardzo oryginalna i ciekawa oferta dzieł sztuki. Serdecznie Państwa zapraszam.